Nie mamy być ani lewicą, ani prawicą, mamy być święci.
To też płynie, to przesłanie płynie też z beatyfikacji, która przed nami. Gorąco wszystkich zapraszam do wspólnego przeżywania, najlepiej osobiście. Ostrów Tumski, sobota dwudziestego czwartego marca, maja o godzinie jedenastej rozpoczyna się msza święta, w czasie której zostanie ogłoszony błogosławionym nasz kapłan, ksiądz Stanisław Streich. Następnego dnia dziękczynienie, które będzie wpisane w doroczny marsz dla życia i rodziny. Wyruszamy o godzinie czternastej, by dotrzeć potem znowuż pod katedrę Ostrów Tumski i tam spotkać się właśnie z papieskim wysłannikiem, kardynałem Marcello Semerarem. Natomiast Semeraro. Natomiast tydzień później, w sobotę następną, możemy się spotkać w Luboniu, gdzie w rodzinnej, w tej miejscowości, w której posługiwał ksiądz Stanisław Streich, o godzinie osiemnastej zostanie odprawiona msza święta dziękczynna za dar beatyfikacji.